Witam z tej strony Crypto Spekulacja. Dzisiaj aktualizacja co do Dogechaina. Dogechain, sieć Dogechain i token Dogechain, czyli DC. Ten token był wspominany wcześniej na kanale, natomiast jak większość z Was może wie, jest voting, czyli głosowanie nad tym ekosystemem, gdzie jest propozycja i ta propozycja już praktycznie przeszła, spalenia 80% supply z 1 tryliona do 200 bilionów tokenów, a ponadto redukcja czasu uwolnienia airdropów z 48 miesięcy do 6 miesięcy. Tutaj wieloczynnikowy temat, wielu spekulowało, że może będzie to szybszy dump i to uwolnienie tokenów, ale z drugiej strony spalanie dość wysokie. A okej, możemy przyjrzeć się tej sytuacji, że no, te głosowanie to na pewno zostanie już ukończone pozytywnie 28 end time. No i dzisiaj przed chwileczką wyszedł komunikat aktualizacji co do ekosystemu Dogechaina. Ten token miał swoją pompkę na poziomie tutaj ATH bodajże to jest 3 razy tyle od obecnego poziomu. Obecny market cap wynosi 53 miliony dolarów i dobra, już 3-4 dni nam tutaj ten token pompuje. Natomiast hodlerów no 4,5 tysiąca plus ewentualnie ci, co otrzymali airdropy, to może, ale wątpię, że się wyprzedali. Jeszcze szybka informacja co do holderów, jak tutaj się załapać na 1000, jak wygląda sytuacja. A trzeba mieć w okolicach 200 tysięcy tych tokenów, a taka 200 tysięca liczba to jest w okolicach 0,35 Ethereum na chwilę obecną. Natomiast sam obfity airdrop na pewno wielu z Was otrzymało i ta miesięczna aktualizacja claimowania ma swoje miejsce. Ok, wracając co do tematu, ci co wykonywali swapy na Doge Swap, no to mają możliwość tych airdropów. A jeszcze dodam od siebie, że tutaj na właśnie tej Doge Swap aplikacji warto zrobić swapy, wykonać symboliczne, aby kontrakt nasz MetaMask został zapisany historycznie, a dodać także liquidity w tokenie Omnom, bo tam jest informacja potwierdzona, że będzie airdrop jak token niczym Uniswap. Dlaczego sobie tej szansy nie dać, a ten token Omnom Doge i Doge, no to jest hot w Dogechainie i ten token na pewno akumuluje, przynajmniej z mojej strony, na kolejną hossę. To nie jest porada inwestycyjna oczywiście. Tutaj też jest supply 50% spalone. Omnom, Doge i Doge, ten materiał też o tym tokenie był wykonywany, no i Doge także z tej z mojej strony, chociaż ten jest mocno ryzykowny, będzie akumulowany. Ale okej, Dogechain, Omnom, Dogechain, Dogechain tutaj jest w tej aktualizacji dzisiejszej na medium ich community. Otóż, bardzo dobrze, że to wyszło, bowiem bez tego ten sam voting, no, byłby taki suchy, że tak powiem. Byłby pozytywny, ale suchy i chyba nastąpiłby dump. A dlaczego teraz dump może nie nastąpić? Ponieważ zespół, załoga wystawia VeDC Dogechain, tak to można ująć. Tutaj porównam takiego schematu, jak jest VeChain i także ten drugi tokenik, gdzie jest ten transakcja fee, Ether. No i obecna tokenomia Dogechaina zmienia się praktycznie o 180 stopni. Długoterminowo na pewno to jest dobry czynnik na wyjście takiego tokena V Dogechain, na przytrzymanie tej ceny bez dumpowania, bowiem zamrożenie swoich środków Dogechaina pozwoli na uzyskanie właśnie tego V Dogechaina. Oryginalna tokenomia, no to powstała tutaj od Curve, obecnie Curve Finance i ten model wytrzymał, przerodził się do dnia dzisiejszego tak pozytywnie, że większość projektów, może nie większość, ale główna część, ten model także podtrzymuje, wykorzystuje, co tutaj ma miejsce do właśnie votingu, głosowania, otrzymanie nagród poprzez też liquidity pool, zarobków w właśnie tutaj fee gazach, a także stakeowaniu. Idąc dalej, jakie korzyści tutaj będziemy mieć z benefitu do tej tokenomii, to jest podtrzymanie, no właśnie, więcej jest chyba pozytywów niż negatywów. Tych większości pozytywów jest high earning, czyli większa możliwość zarobków w tych tokenach V Dogechain, a także Dogechain, bowiem tam poprzez dawanie do walidatorów i zwiększanie bezpieczeństwa sieci także będziemy zarabiać w samych tokenach Dogechain poprzez delegację tokenów właśnie V Dogechain. No i podtrzymanie tej ceny tokena to także będzie zredukowanie tej presji sprzedażowej w długim terminie, dodanie tego jakościowego tokenu, no i także priorytetów, jak właśnie tutaj stakeowanie, token holders, a także DAO community będzie miał swoje miejsce. Jakie tutaj są minusy tego tokenu? No to są chyba mniejsze niż te plusy, bowiem no lock, czyli zamknięcie na na przykład 4 lata, to ci, co nie lubią hodlować, no to <laughs> dla nich jest ten minus. A także taki minus, że może nowi użytkownicy będą mniej skuszeni na przykład po roku czasu, aby wejść w taki projekt, no bo nie są na początku. Ale ten ekosystem Dogechain i ten hype Doge, no to może mieć dobry współczynnik. W medium, co tutaj jeszcze możemy poczytać, sami oczywiście prześledźcie sobie tą historię, jest też dokumentacja samej tokenomii DAO, fundusz, long term holding. No i ten mechanizm lokowania tokenów, model konsensusu Proof of Stake, a także możliwość uzyskania właśnie governance, czyli głosowania, mocy swojego głosowania poprzez te wszystkie procedury, a także co do długości lokacji, tutaj mamy przykład od jednego miesiąca do 4 lat, będziemy otrzymywać oczywiście większą pulę tych V Dogechain. Ok.
Tutaj jest schemat graficzny tejże procedury, czyli mamy nas Dogechain Users, mamy tokeny, lokujemy te tokeny, otrzymujemy na VeDogechain swój portfel te tokeny poprzez zalokowanie je na określony czas i tu mamy dwa dalsze sposoby, czyli staking, walidatorzy, głosowanie otrzymuje Dogechain lub właśnie głosowania, fundacja DAO, granty i trzecia strona projektów. To jest fajny ekosystem na naszych oczach. Ok. Mamy też informację o stakingu V Dogechain. No to tak jak w tej grafice tutaj w dłuższej perspektywie zostało przedstawionych na ten dłuższy czas. Governance, tokenomia, benefity. Wygląda to z mojej strony osobiście pozytywnie. Te dwa tokeny wspomniane, Dogechain ma swoją pompę, a myślę, że tutaj będzie korekta. <clears throat> Logicznym miejscem powinna być korekta w tym obecnym jeszcze markecie, jaki ma miejsce, dość negatywniejszym. Tutaj na dniówce już mamy no najwyższy RSI praktycznie, więc ci, co jeszcze nie są zapakowani, myślę, że będzie możliwość spokojnie to wytrzymać, lub też no, pojawi się tutaj, to mamy spory wolumen dzienny, 2 miliony obecnie, a też było chyba 2 dni temu 5 milionów na wysokości. Ten token jeszcze w ERC20 na Ethereum, a także właśnie na Dogechain do zakupienia. Ok, to jest taka szybka aktualizacja, zapraszam na Crypto Spekulacja Twitter. Tam każde informacje bierzcie na własną rękę, własny research, ale tutaj ten Dogechain wygląda dość apetycznie. Ok, i tego apetycznego dnia życzę na Doge Doge, aby ten nasz pieseł zjadł po prostu Doge'a na kolejnej hossie. Ok, dzięki i do usłyszenia, ahoj.